Wojownicy z Zamku Mgieł. Sambor. Upadek.
O.
Siedziba generała Sambora. Siemirad.
Makrynie, do mnie.
Epizod czwarty. Podszepty.
Na rozkaz, panie generale?
Makrynie, zaniesiesz do zamku mgieł list. Będzie to bardzo ważny list. Od tego listu wiele będzie zależało. Upewnisz się, że list trafi do rąk samego króla.
Jak rozkażesz, panie generale.
Od ciebie wiele zależy, Makrynie. Czy jesteś gotów wyruszyć z tą misją?
E, tak jest. E, choćby zaraz.
Tak. Wyruszysz zaraz. List jest gotowy. Leży na moim biurku. Makrynie, gdyby coś się stało, zaopiekuj się dzieciakami i moją żoną. Odmaszerować.
Tak jest, panie generale, ale... E, czy mogę w czymś pomóc?
Makrynie, tyle lat służyłeś u mnie. Tyle razem potu i krwi i łez przelaliśmy. Niestety nie możesz mi pomóc. Ale rób to, co ci mówię. I pamiętaj, czasami to, co widzisz, nie jest realne, a wybory nierzeczywiste. Idź do króla. Uważaj na siebie. I pamiętaj, ten list ma dotrzeć do rąk króla.
Nie inaczej. Odważni jesteście, nawiedzając strażnika przyzwania.
A kto tutaj mówi o nawiedzaniu, Samborze? Twoja krótkowzroczność mnie zaskakuje, szczerze zaskakuje.
Miecz. Nie wierzę, że jesteś realny. Ale nawet gdybyś był, nie wierzę. Nie wierzę, że posłużyliście się widmem miecza ze szczytnika. Wy chyba nie wiecie, czym to grozi. Szacunek dla dowódcy. Służba. Siodłać konia.
Wow, panie generale! A dokąd to tak galopujesz?
Wojciech? To ty? A co ty tutaj robisz?
Poluję na twoją głowę, Samborze.
Co? To pułapka. Brońcie się, psy.
Ale panie generale, co pan robi? Szlachtuje nas pan!
Poznacie, co to smak mojej stali.
Proszę przestać, generale!
No co młody, broń się. No chodź, chodź, podejdź, tak jest.
Wojciech nie żyje! On chciał tylko zapytać, dokąd pan generał jedzie!
A, lewa, prawa. Pokaż, co potrafisz.
Proszę przestać, albo użyjemy kusz!
Tchórze. Czego chcesz?
Zostaliśmy napadnięci! Zabiłeś Wojciecha! On chciał tylko zapytać, dokąd pan jedzie!
Nie, nie. To jakaś pomyłka.
Kusze!
To nie był Wojciech.
Zabić!
Co, ja? Ja, ja nie.
Za nim! Zabić generała!
To niemożliwe. Co się dzieje?
Zatrzymaj się koło najbliższej kapliczki Stwórcy.
Co? Kto to mówi? Kim jesteś?
Ciąg dalszy nastąpi.